Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Yy, dzisiaj sobie tak pogadamy troszeczkę yy, na tematy takie bardziej ideologiczne, no bo teraz to się tak nic ciekawego nie dzieje, w co bym się mógł odnieść poza tym, no, że wszystko zmierza ku temu, że jednak zostanie zaprzysiężony pan Nawrocki. No jeżeli nie będzie sprawdzenia tych wszystkich oszustw w wyborach, no to w przyszłych wyborach to nie ma sensu według mnie brać udziału, nie? Tak jak ja tutaj podtrzymuję swój pogląd na ten temat. No też jest kwestia tych e, tam katechetów, no, którzy się domagają mm, wprowadzenia obowiązkowej religii lub etyki, no to jest według mnie po prostu prześladowanie osób e, niewierzących, ponieważ no, ludzie, którzy nie wierzą w Boga, mają prawo do tego, żeby nie być zmuszany do mm, po prostu indoktrynacji religijnej czy brania udziału w praktykach religijnych. No a wszyscy wiemy, że lekcje etyki są indoktrynacją religijną, w Polsce przynajmniej. No to wystarczy sobie poczytać program z tych zajęć, nie? Żeby zrozumieć, że no to nie jest program, nie, nie są to zajęcia o systemach filozoficznych, systemach etycznych, no tylko to jest jeden system etyczny, jest tam przedstawiony chrześcijański, jeden system filozoficzny związany z katolicką nauką społeczną, no i więcej nic, nie? No nie ma nurtów, e, nurtów liberalnych, nurtów na przykład e, etyczny egoizm, e, na przykład e, teorię Johna Locke'a. E, nie ma, no po prostu nie ma, no. Także no, generalnie tutaj trzeba trzymać rękę na pulsie. Trochę się dziwię środowiskom ateistycznym, że nie robią rabanu, nie? No się wszyscy są przekonani, że to nie wejdzie na pewno. No ja, ja tej większości nie jestem tutaj pewien, nie? No bo mamy chociażby mm, chociażby mamy P S L, nie? I Hołownię, gdzie spora część posłów y, mówi, że jest za takimi zmianami, nie? Żeby prześladować y, ludzi ateistycznych, żeby im odbierać prawo do wychowania dzieci z własnym przekonaniem, nie? No, ale nikt się po prostu y, tym nie interesuje, nie? No dzisiaj sobie tak pogadamy bardziej filozoficznie na tematy związane z anarchizmem, nie? Bo generalnie Wiele osób mówi, że anarchia nie może być wolnorynkowa. Natomiast ja uważam, że anarchia musi być wolnorynkowa. Nie może być anarchii, nie może być żadnych systemów liberalnych, wolnościowych, w których nie ma prawa własności. Własność jest podstawą wszystkich wolności obywatelskich, nie? No jeżeli jeżeli o Jezus. No jeżeli nie możesz zatrzymać owocu swojej pracy, no to nie masz wolności, nie? To jesteś niewolnikiem. No niewolnik dziewięćdziesiąt procent tego, co wytworzył, oddawał panu, nie? No nie miał prawa własności, nie miał prawa posiadania. Tak samo no jest, jeżeli nie ma po prostu prawa własności, nie? Oczywiście no tutaj się zaraz pojawi taka rozmowa o wyzysku. Nie? No o wyzysku, nie? No generalnie ktoś pracuje u kogoś, zarabia na przykład tysiąc dwieście, no a ten ktoś za te rzeczy, co wyrabia, yy, tam bierze wielokrotnie więcej, nie? Yy, na przykład sto razy więcej, czy tam dwieście razy więcej. No po prostu tak jest, nie? No ale tutaj generalnie chodzi, kwestia też jest dobrowolności umów, nie? Ktoś może się zgodzić pracować za, za jakąś kwotę, nie? No jeżeli też jest kwestia tego, że yy, no pracodawca, ktoś, kto na ma jakąś firmę, no to on yy, nie ma tylko do utrzymania siebie i jednego pracownika, na, na ogół ma więcej tych pracowników. No plus ogarnia całą firmę, nie? Firma też musi mieć jakieś pieniądze na gorszą koniunkturę, yy, na jakąś tam, na jakieś inwestycje, na lepszy sprzęt do produkcji, na różne inne rzeczy, nie? No i też kwestia jest tego, no, że ktoś, kto prowadzi jakąś firmę, no ponosi e, odpowiedzialność, nie? Ponosi e, koszty po prostu istnienia tej firmy. E, natomiast no osoba, która pracuje na przykład osiem godzin, no to dostaje tam tę tą kwotę, którą ma umówioną, ale no to jest wielokrotnie mniejsza od tego, co zarabia firma, no jest to zrozumiałe, no ale ta osoba no nie ponosi żadnej takiej większej odpowiedzialności, nie? Po, po ośmiu godzinach sobie idzie do domu i, i siedzi w domu, nie? No może tam musi w domu pracować, ugotować, ale no generalnie no ma wolne od pracy, nie? Takiej e, dla kogoś.
Też jest kwestia tego, że kapitalizm i wolny rynek, wszelkie systemy oparte po prostu na rynku, bardziej sprzyjają po prostu bogaceniu się, generują lepiej, le, skutecznie generują bogactwo. No a ludzie w żadnym społeczeństwie nie będą wolni, jeśli nie będą mieli bogactwa, jeśli nie będą bogaci. Po prostu. Nie da się być po prostu wolnym człowiekiem, jeśli nie masz pieniędzy, nie? Jeśli nie masz pieniędzy, no to wiesz, no jesteś na łasce lub niełasce państwa, nie? Osoby z pieniędzmi, nawet jeżeli w państwie dojdzie do jakichś tam rządów, zamordystów, dojdą jacyś tam yy, no yy, osoby o bardziej autorytarnym sposobie rządzenia, yy, no to osoba bogata zawsze jakoś tam yy, no się wybroni, nie? Zawsze będzie mogła się wyprowadzić gdzieś, yy, albo będzie mogła na przykład yy, no po prostu yy, zrobić jakieś rzeczy, które chce zrobić w kraju, gdzie jest to legalne, nie? Przykładowo na przykład eutanazja, nie? Eutanazja w Polsce jest zabroniona, ale na przykład są kraje typu Szwajcaria, gdzie jest legalna i nawet jest tam turystyka eutanazyjna, nie? Tak zwana. No generalnie chodzi o to, że bogaci ludzie, których, którzy y, są na tyle majętni, by z własnej y, kieszeni po, pokryć taki zabieg, tam on kosztuje około pięćdziesiąt tysięcy, y, no, są w stanie sobie wyjechać na przykład właśnie do Szwajcarii, Holandii, no i tam sobie po prostu zakończyć cierpienia, nie? A ludzie w Polsce, którzy no nie mają na zbyciu pięćdziesięciu tysięcy, no to muszą po prostu się zwijać z bólu w jakiejś, w jakiejś tam opiece paliatywnej czy czymś takim, nie? No bogactwo daje to, że nawet jak w twoim kraju coś jest, nie, nie wolno czegoś robić, no to możesz to zrobić po prostu za swoje pieniądze gdzieś indziej, nie? Eee, jak jesteś biedny, to nie masz takiej możliwości omijania prawa, chyba że ci ktoś pomoże, nie? No i tutaj nie ma nic też nielegalnego w tym, co mówię, nie? No generalnie E, prawo polskie działa tylko na terenie polskim, nie? I ambasad. E, I statków, statków powietrznych i pływających, nie? Czyli samolotów i, e, i okrętów. Natomiast e, Polak może czynić, robić czyny, które są w Polsce zabronione, w krajach, gdzie to nie jest zabronione, nie? Wolno na przykład sobie w Holandii Polak ma prawo wziąć i pójść sobie do coffee shopu i się najarać marychą, nie? No i no jak to tam zrobi, no to w Polsce nic do tego, nie? No bo zrobił to w kraju, gdzie jest to legalne, nie? I, no i to jest jego po prostu decyzja, nie? Żeby, żeby się ubzdręgolić. No ja uważam generalnie, że narkotyki wszystkie wszelkiego rodzaju powinny być legalne. No i dostępne, nie? Powinien być swobodny obrót takimi substancjami. No bo to jest prywatna sprawa człowieka, kto się czym czuje, nie? No ale wracając do tematu, no jeżeli ludzie są bogaci, no to są w stanie unikać głupich zakazów władzy. No a jeżeli są biedni, no to no są zależni od tego, czy władza jest jakaś w miarę liberalna i rozsądna, no czy dojdą do rządu jacyś ludzie yy, o po prostu podejściu Adolfa Hitlera, nie? I będą zakazywać wszystkiego i będą ludzi wsadzać do więzień za wszystko, nie? E, ogólnie e, no też wolny rynek no, jest, ma to do siebie, no, że e, opiera się na dobrowolności, nie? E, no po prostu to jest normalne, że jeżeli mam pieniądze, które sobie zapracowałem, no to mam prawo sobie z tymi pieniędzmi zrobić co chcę, nie? Mam prawo sobie za nie co chcę kupić, mam prawo je dać koledze, mam prawo je komuś przepisać jak umrę. Mam prawo z nimi zrobić co chcę, bo są moje. Nie? No jeżeli to nie ma wolnego rynku, tylko jakiś kolektyw czy inne państwo y, trzyma na tym łapę, no to państwo może mi zabronić na przykład, nie wiem, żebym przepisał na przykład bliskim pieniądze, nie? Y, czy cokolwiek innego z nimi zrobił, no bo, no bo państwo może, nie? Y, a jeżeli państwo nie ma nad tym pieczy, no to yy, ten, nie? No to jest wolność, nie? Wtedy, wtedy mogę zdecydować, co, co robię ze swoimi pieniędzmi. Na tym polega wolność, nie? Że, mo, że możemy decydować, że możemy sobie kupić co chcemy, nie? E, Ogólnie dobrowolność wszelkiego rodzaju jest korzystna, jest korzystna i wolny rynek opiera się właśnie na dobrowolności, nie?
No i generalnie jest stosunkowo bardziej sprawiedliwy niż na przykład socjalizm, nie? Który polega na tym, że państwo pierw okrada wszystkich, czy jakiś tam inny kolektyw, a później rozdaje, nie? Rozdrapuje to, co ukradł. Nie? No bo wiecie, no wszelka po prostu nacjonalizacja czy podatki, to jest forma po prostu kradzieży, nie? Yy, To jest forma kradzieży, no bo jeżeli ktoś coś wypracował, to to jest jego. Jeżeli ktoś coś legalnie kupił, nabył, to dana rzecz jest jego i nie, nie wolno mu zabrać. Na tym polega po prostu własność. Jeżeli nie ma własności, to nie ma wolności po prostu. No także właśnie uważam, że to wolny rynek sprzyja anarchii, sprzyja wolnościom obywatelskim, a nie socjalizm. Socjalizm oczywiście w jakimś tam stopniu ma swoje zalety, bo daje opiekę ludziom biednym, ludziom nieporadnym, nie? Pewne jakieś elementy socjalne są potrzebne. Ja, ja bym się nawet zgodził na istnienie dochodu bezwarunkowego, nie? Natomiast musi istnieć własność prywatna yy, i musi istnieć wolna wymiana dóbr, nie? No inaczej po prostu yy, no nie będzie wolności, będzie każdy mógł nam wszystko zabrać, każdy będzie mógł nas okraść, zrobić co zechce, nie? Yy, także yy, po prostu wolność, anarchia, brak państwa nie może istnieć bez, bez, bez wolnego rynku, bez kapitalizmu, nie? No, no nie może istnieć. No, no po prostu wszelki socjalizm, wszelkie zabieranie komuś wymaga istnienia zorganizowanego kolektywu lub państwa, które będzie po prostu kraść, nie? Które będzie okradać ludzi, żeby później to rozdrapać. No nie da się bez państwa, tego się nie da zrobić, nie? Nikt dobrowolnie nie da swojej kasy, na którą ciężko pracował, nie? No bo po prostu nikt tak nie zrobi, nie? No też chciałbym mieć na przykład tyle kasy co Brooklyn Prince, ale nie dostanę nigdy takiej kasy. Nigdy nawet nie zobaczę stu tysięcy na oczy. No po prostu tak, no niestety jest, nie? No zawsze byli bogaci i biedni, nie? No, no trzeba się z tym pogodzić. Natomiast no, mimo że są nierówności w kapitalizmie, no to on pozwala po prostu ludziom się bogacić, pozwala ludziom żyć z owoców własnej pracy i to jest dobre. To jest dobre i, dlatego, i to jest po prostu, no to gwarantuje nam wolność, gwarantuje nam prawa obywatelskie. W socjalizmie nie może być praw obywatelskich i nigdy ich nie będzie. To wszystko, co miałem do powiedzenia. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.